Hej, w tym odcinku będzie zamiana ułamki niewłaściwe. Zapraszam do oglądania. Ok, przejdę na dół. Mamy pierwsze zadanie. Widzisz tutaj ułamek. Może widzisz, to trzeba zamienić na ułamek niewłaściwy. To jest liczba mieszana. Można to zapisać liczba mieszana LM. Ok, to bierzemy 5 razy 3 plus 1. Bierzemy kreskę ułamkową. Przepraszam za pismo, ponieważ nie tak szybko robiłem, no i nie umiem pisać myszką. No dobra, to będzie 3 razy 5 to jest 15. Raz, może dodać, przepraszam, nie razy, tylko dodać 1 i przypisujemy piątkę. Równa się 15 plus 1 to jest 16 piątych. I to wszystko. I następne zadanie. 5 całych, może 5,4 piąte. Ok, to bierzemy tak. Możemy też inaczej pisać, że 5 razy 5 5 razy 5 plus 4 piąte równa się 5 razy 5 to 25 plus 4 kreska ułamkowa 5. No przepraszam za pismo, ale dobra. To jest nieważne. Tylko ważne, że taka treść to jest, taka prawda. Ok, to mamy 25 plus 4 równa się 29 piątych. Następnie zadanie mamy 7 całych i 3 dziesiąte to jest trójka. 3 dziesiąte. Bierzemy tak. 10 dziesiątkę przepisujemy. I bierzemy 7 razy 10 plus 3 równa się To będzie 73 dziesiąte. Jeszcze zostały kilka zadań. Ok. No jeszcze 5 z tym. No może 4. Ok, to będzie, róbmy. Te możecie sobie zrobić, przepisać i zrobić. No, że tu mamy tym, co zaznaczę na czerwono, możecie sobie sami zrobić. To też. I zaraz wracam. Ok. Dobrze, jak zrobiłeś, to róbmy. Dobra, teraz będę pisał czerwonym. Bo już mi się nie chce zmieniać koloru długopisu. Ok, to będzie 10. Przepisujemy 2 razy 10 plus 2. 9. 10 razy 2 plus 2. To będzie tak. 10 przepisujemy. 10 przepisujemy. 10, dobra, 10 razy 2 to 20 plus 2 równa się 22. Następne 100 całych 1 dziesiąta. Robimy tak. 10 razy 100 plus 1 dziesiątych. Wiem, że nie czytacie, ale polecam właśnie włączyć głośność, żeby było słychać, co ja mówię. Ok, to będziemy tak. To będzie tak, 101 Tysiąca, czyli 1 dziesiątych. I to będzie zadanie. Co? Następnie zostały jeszcze dwa. Tu będzie 50, to jest 50, co pokazuje 50 dziewięćdziesiątych. To będzie 10 razy 50 plus 9 dziesiątych. Ok, to będzie tak. 500 plus 9 dziesiątych równa się 500, 509, to jest 509 dziesiątych. No i okej. I następnie zadanie 10, to będzie 10 za 1 trzecia. To będzie 3 razy 10 plus 1 trzecich równa się 31 trzecich. Dzięki za oglądanie. Myślę, że tyle zadań Ci pomogło w tym temacie zrobić. Cześć.